No on musi najpierw.
No wiym, wiym. Gówno w tym telefōnie widzã. Ja widzã go. Ogólnie. Ja nie.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Dobra.
Może ci słuchać, ja tam.
O, Filip jedzie.
No. Jadę za Filipem.
Stój, bo on będzie teraz jechać. Ten film sam miał zrobić, ja sobie pobawię się dzisiaj. Ło! Oj. Krzychu, szybciej.